Gdzieś po drodze nauczono cię troszczyć się, odczuwać głęboko i brać wszystko zbyt osobiście. To był twój pierwszy błąd. Każde złamane serce, każde zawiedzione zaufanie, każda obelga, która cię zraniła, wynikała z tej jednej słabości. Pozwoliłeś światu dotknąć swojego wnętrza. Machiavelli tego nie zrobił. On obserwował z dystansu. Studiował ludzi, jak chirurg bada chorobę, nie z emocjami, lecz z precyzją. Zrozumiał coś, czego słabi nigdy nie pojmą. Jeśli chcesz spokoju, musisz najpierw zniszczyć swoją nadwrażliwość. Musisz nauczyć się być odpornym na zachwyt, na gniew, na pochwały i na wstyd. Nikt nie może cię zranić, gdy jesteś emocjonalnie niewidoczny. Nikt nie może tobą manipulować, gdy nie reagujesz tak, jak oczekują. Nikt nie może cię pokonać, jeśli twoje serce jest nietykalne, a umysł staje się jedynym autorytetem, któremu ufasz. To nie jest bycie zimnym. To jest bycie wolnym. To droga do zniknięcia z niewoli emocji i wzniesienia się do swojej ostatecznej formy, człowieka, którego nic nie poruszy, człowieka, którego bałby się nawet Machiavelli. Chcesz stać się nie do dotknięcia. Chcesz żyć tak, aby żadna zdrada, żadna obelga, żadna strata nie mogła cię zachwiać. Ale najpierw musisz rozbić iluzję, która czyni cię słabym. Przekonanie, że naprawdę liczysz się dla innych. Większość ludzi idzie przez życie z tragicznym nieporozumieniem, że jeśli będą dobrzy, szczerzy i lojalni, inaczej zostaną potraktowani, że ich otwartość emocjonalna spotka się z troską. Ale Machiavelli rozumiał mroczniejszą prawdę. Ludzie działają z interesu własnego. Twoja wartość dla innych jest warunkowa. Liczy się tylko to, co im dajesz. A w chwili, gdy przestajesz dawać, znika też ich lojalność. To nie jest okrucieństwo. To natura. I kiedy to zaakceptujesz, zaczynasz uwalniać się z niewoli emocji. Ludzie cierpią, bo zakładają, że ich ból coś znaczy dla innych, że zdrada jest osobista, że brak szacunku jest skierowany wprost w nich. Ale najczęściej chodzi o interes drugiej osoby. Machiavelli przypomniałby ci, to nie jest osobiste, to jest strategiczne. Jeśli ktoś cię obraża, zwykle chce się wywyższyć. Jeśli ktoś cię ignoruje, to po to, abyś go gonił. Jeśli ktoś kłamie, to dlatego, że prawda nie służy jego celowi. A kiedy reagujesz gniewem, żalem, rozpaczą, oddajesz mu władzę. Wtedy widzi twoją słabość. Jak to, że może do ciebie dotrzeć? Tak działa kontrola. Jeśli chcesz być odporny na manipulacje, przestań dawać ludziom ten dostęp. Przestań brać wszystko osobiście. Przestań oczekiwać sprawiedliwości. Przestań wierzyć, że kieruje nimi sumienie. Zacznij obserwować. Zacznij kalkulować. Pytaj, co ta osoba zyskuje, traktując mnie w ten sposób? Jaką rolę pełnię w jej planie?
To przesunięcie z emocjonalnego na strategiczne myślenie jest początkiem twojej siły. Ale by być naprawdę nieporuszonym, musisz też pozbyć się zachowań, które cię zdradzają. Przestań się tłumaczyć. Ludzi nie interesują twoje powody, tylko wyniki. Przestań szukać współczucia. Większość znosi twoje cierpienie tylko do chwili, gdy może je wykorzystać. Przestań nadmiernie dzielić się swoimi wątpliwościami, ranami i winą. To nie są prawdy do pokazania, to są narzędzia, które inni mogą wykorzystać. Machiavelli powiedziałby: chroń swoje wnętrze jak twierdzę, mów mniej, pokazuj mniej, bądź nie do odczytania, bo im mniej pokażesz, tym mniej mogą cię dosięgnąć. Ten świat nie nagradza emocjonalnej głębi, nagradza emocjonalną dyscyplinę. Większość ludzi jest niewolnikami swoich uczuć. Wznoszą się i upadają przez uwagę, aprobatę lub odrzucenie innych. Ale ty musisz zbudować swoją wartość na czymś nietykalnym. Gdy już nie potrzebujesz potwierdzenia, gdy pochwała cię nie unosi, a krytyka nie łamie, stajesz się kimś rzadkim, kimś groźnym. To jest moment, w którym wchodzisz w prawdziwą wolność. Nie jesteś zimny, jesteś spokojny. Nie jesteś obojętny, jesteś jasny. A w tej jasności zyskujesz ostateczną siłę. Dystans. Dystans to nie lekceważenie, to kontrola. To zdolność wybierania, co zasługuje na twoją reakcję. To umiejętność odejścia od wszystkiego, co cię osłabia. To możliwość powiedzenia, nie możesz już na mnie wpłynąć. Machiavelli powiedział, lepiej być budzącym respekt niż lubianym, ale ponad tym jest coś większego. Nie bać się niczego i niczego nie oczekiwać od nikogo. Tak stajesz się odporny. Tak uciszasz świat. Tak sprawiasz, że nic i nikt nie ma już nad tobą mocy. Pozwól światu zobaczyć tylko to, co jest dla niego użyteczne. Nie jesteś nikomu winien prawdy o swoich uczuciach. Bo prawda jest taka, że większość ludzi i tak się nimi nie przejmuje, a ci, którzy udają, że się przejmują, wykorzystają je wtedy, kiedy im to odpowiada. Przestań szukać bezpieczeństwa emocjonalnego u innych. Sam bądź swoim bezpieczeństwem. Przestań potrzebować kogoś, kto potwierdzi twoje emocje. Potwierdzaj je sam, a potem powstrzymuj, aż będą ci służyć. Samokontrola to broń. Im mniej reagujesz, tym większy respekt wzbudzasz. Im bardziej milczysz, tym potężniejszy się wydajesz. Jest siła w nieprzewidywalności. Gdy ludzie wiedzą, jak zareagujesz, mogą się przygotować. Ale jeśli pozostajesz nieczytelny, spokojny, gdy powinniś być zły, milczący, gdy spodziewają się oburzenia, uśmiechnięty, gdy spodziewają się smutku, wtedy zdobywasz przewagę psychologiczną. Stajesz się zagadką, której nie potrafią rozszyfrować, a w tym zamieszaniu tracą przewagę. Kluczem jest trening. Emocjonalny dystans nie jest naturalny. To nawyk wypracowany przez dyscyplinę.
Obserwuj swoje wyzwalacze. Kto potrafi cię ruszyć, jakie słowa cię dotykają, jakie sytuacje cię osłabiają. Teraz je przełam, zmień schemat. Kiedy ktoś cię obraża, nie odpowiadaj. Kiedy ktoś okazuje brak szacunku, pozwól mu mówić w próżnię. Kiedy ktoś odchodzi, nie biegnij za nim. Naucz się mówić nic. Naucz się robić nic. Niech twoja cisza krzyczy. Bo cisza to nie słabość. Cisza to kontrola. Cisza sprawia, że ludzie zaczynają się zastanawiać. To zmienia układ sił. Im mniej mówisz, tym więcej inni dopowiadają sobie sami. Im mniej pokazujesz, tym większy strach wzbudzasz. Machiavelli powiedział: mądry człowiek musi wydawać się łagodny, wierny i ludzki, ale musi umieć być odwrotnością, gdy zajdzie potrzeba. To jest prawdziwa siła. Pokazywać to, co działa i ukrywać to, co prawdziwe. Kontrola jest wszystkim, a nie możesz kontrolować świata, dopóki nie kontrolujesz siebie. Jeśli chcesz być odporny na świat, musisz opanować środowisko, w którym żyjesz. A to oznacza rozumienie ludzi nie takimi, jakimi się pokazują, lecz takimi, jakimi naprawdę są. Większość ludzi chodzi po świecie ślepa, wierząc w maski. Ufają słowom, oceniają twarze. Myślą, że uprzejmość to lojalność, pochlebstwo to szacunek, a emocje to prawda. Ale Machiavelli wiedział lepiej. Wierzył, że większością ludzi kierują ambicja, strach, chciwość albo desperacja. Nawet gdy się uśmiechają, nawet gdy ci schlebiają, kalkulują. Każdy, kogo spotykasz, ma swój cel. Każdy przyjaciel, sojusznik, partner. Nawet ci, którzy wydają się dobrzy, kierują się interesem własnym. Błąd słabych polega na myśleniu: on by mi tego nie zrobił, albo ona nie jest jak inni, ale w chwili, gdy ktoś dostaje nad tobą władzę, emocjonalną, finansową czy społeczną, pokazuje prawdziwe oblicze. Dlatego zaufanie jest ryzykowne. Nie dlatego, że zawiedzione bywa rzadko, ale dlatego, że jest normą. Jeśli jesteś zaskoczony, gdy ktoś się od ciebie odwraca, to znaczy, że nigdy naprawdę go nie rozumiałeś. Umysł machiaweliański oczekuje zdrady. Planuje na nią, a nawet ją wykorzystuje. Musisz przestać oceniać ludzi po słowach. Zacznij obserwować ich schematy. Nie pytaj, co mówi ta osoba. Pytaj, czego unika. Nie pytaj, czy mnie lubi. Pytaj, czego ode mnie chce. Każdy uśmiech skrywa potrzebę. Każda pochwała skrywa motyw. Kiedy przestawisz umysł na taki sposób myślenia, przestajesz się rozczarowywać. Przestajesz być zaskakiwany. Przestajesz być naiwny. To nie paranoja. To jasność widzenia. Musisz stać się kimś, kto słucha w ciszy i obserwuje z dystansu. Bo to, co prawdziwe, rzadko jest wypowiadane głośno. Ludzie zdradzają siebie w drobnych momentach, w tym, jak mówią o innych, jak traktują ludzi bez znaczenia, w zazdrości, której nie potrafią ukryć. Kiedy osiągniesz sukces, ucz się słuchać podtekstów. Ucz się rozpoznawać, gdzie ktoś próbuje grać na twoich emocjach.
Kiedy ktoś mówi zależy mi, zapytaj, co zyskuje, gdy mu zależy. Kiedy ktoś mówi nigdy cię nie zostawię, zapytaj, co się stanie, gdy zostanie mu to niewygodne. To nie cynizm, to przejrzystość. Świat będzie próbował zawstydzić cię za taki sposób myślenia. Nazwą cię zimnym, nieufnym, zgorzkniałym. Pozwól im. Boją się tylko tych, których nie mogą oszukać. Jasny umysł nie poddaje się manipulacji, a to przeraża tych, którzy kontrolują innych przez chaos. Być jak Machiavelli nie znaczy odrzucać więzi międzyludzkich. To znaczy kontrolować, komu je dajesz. Ty decydujesz, kto dostaje twoją uwagę, kto ma dostęp, a kto nie ma nic. Zaufania nie jesteś winien nikomu. Zaufanie zdobywa się powoli i traci błyskawicznie. Zastawiaj pułapki ciszy, testuj lojalność. Nie dawaj nic, czego nie możesz stracić. I pamiętaj, ten, kto wie mniej, ale obserwuje więcej, wygrywa w każdym pokoju. Wiedz więcej niż mówisz i mów mniej niż myślisz. Pozwól innym cię nie doceniać, to sprawi, że będą lekkomyślni. Pozwól, by myśleli, że jesteś słabszy, to da ci przewagę. Nigdy nie pokazuj wszystkich kart, nigdy nie zdradzaj całej strategii. Spraw, by twoje życie było trudne do odczytania, a myśli jeszcze trudniejsze do przewidzenia. Tak przetrwasz wśród kłamców, manipulatorów i tchórzy. Staniesz się nieczytelny, staniesz się nietykalny w świecie Machiavellego. Książę, który ufa zbyt łatwo, jest pierwszym, który upada, ale ten, który obserwuje z cienia, gra w grę, lecz nigdy nie pokazuje swojej ręki. To ten człowiek przetrwa wszystkich. Chcesz spokoju? Przestań ufać pozorom. Chcesz siły? Zacznij badać motywy. Chcesz być nieporuszony? Naucz się przewidywać zdradę, zanim się wydarzy. Ten, kto widzi, co nadchodzi, nigdy nie zostaje złamany. I to jest człowiek, którym musisz się stać. Jeśli chcesz osiągnąć ostateczny etap odporności, musisz zmierzyć się z najgroźniejszą słabością, zależnością emocjonalną. Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo opiera swoje poczucie własnej wartości na innych. Na tym, jak są postrzegani, jak są traktowani, ile dostają uwagi czy bliskości. A gdy to znika, załamują się. Panikują, gonią, proszą. To nie jest miłość, to jest uzależnienie. Machiavelli powiedziałby, człowiek, który zależy od uczuć innych, zawsze będzie ich sługą. Zdradzi samego siebie, byle tylko zatrzymać ich aprobatę. Porzuci rozum w imię uwagi. Odda swoją siłę dla iluzji przynależności. Musisz to przełamać. Musisz stać się kimś, kto nie polega emocjonalnie na nikim. Nie na ich miłości, nie na ich czasie, nie na ich pochwałach. Zbuduj siebie tak, byś pozostał taki sam, niezależnie od tego, czy jesteś otoczony ludźmi, czy zupełnie sam. Bo w tym świecie czasem będziesz sam. Ludzie odejdą, ludzie się zmienią, ludzie zapomną. A kiedy to się stanie, twoja siła musi pozostać nienaruszona.
Ta siła musi pochodzić z czegoś wewnętrznego, z czegoś nietykalnego. Musisz stworzyć w sobie taki świat, którego nic z zewnątrz nie będzie w stanie zachwiać. To nie jest łatwe. To wymaga radykalnej szczerości. Musisz zapytać samego siebie, kim jestem bez potwierdzenia od innych? Kim jestem, gdy nikt nie patrzy? Większość ludzi nie lubi odpowiedzi. Dlatego uciekają w rozrywki, związki, uwagę i pochwały. Ale Machiavelli poradziłby coś przeciwnego. Powiedziałby, żebyś wycofał się do wewnątrz, żeby umysł stał się twoim królestwem, myśli twą twierdzą, a zasady twoim kompasem. Kiedy przestajesz polegać na innych w kwestii sensu życia, stajesz się wolny. Nikt nie może ci odebrać tego, nad czym nigdy nie dałeś mu władzy. To nie znaczy, że masz zostać odludkiem. To znaczy, że twoje poczucie tożsamości przestaje być negocjowalne. Nie potrzebujesz, żeby ktoś cię kochał, żeby czuć się godnym. Nie potrzebujesz oklasków, by wierzyć, że jesteś wartościowy. Nie potrzebujesz towarzystwa, żeby uciec od ciszy. Większość ludzi boi się ciszy, bo odsłania ona słabość ich wewnętrznych fundamentów. Potrzebują hałasu, żeby odwrócić uwagę od pustki. Ale cisza to twój test. Jeśli potrafisz siedzieć sam z własnymi myślami godzinami, bez paniki, bez sięgania po kogoś, bez załamania, stajesz się czymś niebezpiecznym. Stajesz się solidny, niewzruszony, samowystarczalny. To istota machiawelicznej siły, nie potrzebować niczego, nie być niczym dłużnym i nie odczuwać tego, co można przeciwko tobie wykorzystać. Buduj swoją dyscyplinę, buduj rutyny, stwórz życie tak pełne, by inni byli dodatkiem, nigdy koniecznością. Przestań zlecać innym swoje szczęście. Przestań polegać na kimś, byś czuł się całością. Jeśli ktoś daje ci uczucie, przyjmij je, ale nigdy go nie potrzebuj. Jeśli ktoś cię chwali, przyjmij słowa, ale ich nie gonić. W chwili, gdy potrzebujesz czegokolwiek od kogokolwiek, już przegrywasz. Gra się kończy, nie panujesz. Ludzie wyczuwają desperację i wykorzystają ją, będą tobą manipulować. Ale gdy nie potrzebujesz ich aprobaty, ich czułości czy obecności, stajesz się nietykalny. Stajesz się tym, kogo próbują zaimponować. Stajesz się tym, za kim biegną. Bo ten, kto niczego nie potrzebuje, trzyma władzę. Machiavelli mówił, zawsze wyglądaj jak to, czego chcą inni, ale nigdy nie pokazuj, czego naprawdę potrzebujesz. Najlepiej nie potrzebuj niczego. Zrzuć z siebie kłamstwa, które czynią cię zależnym. Porzuć nawyki, które utrzymują cię emocjonalnie słabym. Naucz się chodzić sam. Nie dlatego, że odrzucasz innych, lecz dlatego, że bez nich nie załamujesz się.
To jest twoja siła. Gdy twoja tożsamość jest kuta w samotności, a twój spokój zbudowany na własnych zasadach, stajesz się odporny. Mogą przychodzić i odchodzić, kochać cię lub nienawidzić, zawieść cię lub zapomnieć. Nie będzie miało znaczenia, bo nigdy nie byli twoi, by mogli cię złamać. Teraz rozumiesz, co trzeba zrobić, by nie tylko przetrwać, ale stać się niepokonanym. Chodzić po świecie nietkniętym jego zgiełkiem, odpornym na zdradę, obojętnym na pochwały i nieczytelnym dla tych, którzy próbują tobą sterować. To, co budujesz, to nie tylko siła, to suwerenność. Nie jesteś już osobą z tłumu, która błaga, by ją zobaczono, goni potwierdzenie i boi się odrzucenia. Stałeś się czymś innym, czymś rzadkim, cichą siłą, obecnością, której nie da się zmanipulować, złamać ani poruszyć. I stało się to nie przez przemoc czy arogancję, lecz przez panowanie nad sobą, nad myślami, reakcjami i potrzebami. Bo w świecie, w którym wszyscy rządzą się emocjami, ten, kto panuje nad sobą, panuje nad innymi. Machiavelli nie pisał dla człowieka moralnego, pisał dla tego, kto chce zwyciężyć. Aby wygrać, nie możesz grać według zasad dla owiec. Musisz widzieć rzeczywistość taką, jaka jest. Chłodną, strategiczną, bezlitosną.